Trenera Stali Rzeszów, pana Krzysztofa Wertocha. Witam szkoleniowca naszej Stalówki, Pawła Wtorka. Witam wszystkich dziennikarzy z Rzeszowa, ze Stalowej Woli, z innych miast, z wszystkich mediów serdecznie witam. Rozpoczynamy konferencję po meczu Stal Stalowa Wola, Stal Rzeszów. Wynik trzy do jednego dla Stali Stalowa Wola. Bardzo proszę trenera Wertocha o krótkie podsumowanie spotkania.
No ja powiem tak, że w tym spotkaniu ostatnim, co graliśmy, mm, straciliśmy trzy bramki. W tym spotkaniu też straciliśmy trzy bramki. Tutaj y, pierwsza połowa była kluczem do, do całego spotkania. Uważam, że, że to nie była ta Stal w pierwszej połowie, która była w Legionowi. To był zespół, który uważam czekał, że dostaniemy tą bramkę. Później y, gra w osłabieniu w drugiej połowie i sytuacja, która by dała nam wyrównanie na jeden jeden, została niewykorzystana. Natomiast trzeba ukłon w stronę chłopaków. Zrobili to bardzo duży za walkę do ostatniej minuty, choć graliśmy raz w dziesiątkę, później już w dziewiątkę. To też można powiedzieć, że to jest specyficzna gra i ciężko e, poukładać te klocki na boisku. Natomiast próbowaliśmy, chcieliśmy stworzyć swoje szanse, nie udało się. Przeciwnik wykorzystał e, kluczową, bo to powiem szczerze, kluczową akcję na trzy, co już nam całkowicie podcięło skrzydła. Myślę, że mm, zwycięstwo mm, trzeba pogratulować gospodarzom. Derby się rządzą swoimi prawami. Myśmy w pierwszej połowie nie byli zespołem. To była także taka drużyna, która, która w tym momencie mm, nie, nie stanowiła, op-, nie stanowiła oporu dla, dla, dla przeciwnika. Bo proste zagrania za linię obrony stwarzały nam straszne, straszne spustoszenie, szczególnie w środku, w środku defensywy. Natomiast tak jak powiedziałem, następne spotkanie mamy z Garbarnią. Trzeba zdobywać te punkty. Myślę, że dwa spotkania, jeżeli będziemy, zdobędziemy te sześć punktów, później zobaczymy, co się dzieje w tabeli i będziemy się zastanawiać, co dalej. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Łętosze. Proszę bardzo, trener Wtorek.
Dziękuję trenerowi za mecz. Myślę, że wynik cieszy, ale, ale gra, szczególnie w drugiej połowie, na pewno nie. Doświadczony zespół nie może pozwolić sobie na stratę bramki, grając w przewadze. I na pewno to uskrzydliło drużynę gości, a, a nas paraliżowało. Dobrze strzeliliśmy bramkę na trzy jeden i wygraliśmy ten mecz, ale wynik cieszy, gra mimo wszystko mniej i, i też trzeba zwracać uwagę, ja szczególnie uwagę na to zwracam, że jednak, że jednak ta gra musi być lepsza, bo tą drużynę stać na zdecydowanie lepszej jakości grę.
Walczymy dalej. Tak naprawdę stuprocentowe utrzymanie da nam jeszcze jeden wygrany mecz, ale zostały te mecze dwa do końca i, i trzeba być pełnym zmobilizowanym do samego końca, grać do samego końca, aby, aby osiągnąć ten cel, którym jest utrzymanie. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Wtorkowi. Bardzo proszę o pytania. Przedstawiamy się, jakie media reprezentujemy.
Kielar, ja do trenera gospodarza. Panie trenerze, musiał pan dużo nerwów zjeść, jak było dwa zero i kartka dla przeciwnika i nagle się robi sytuacja na dwa jeden. Z czego to wynikało? Czy czasem, czasem chyba jest tak, że zespół już jest zbyt pewny siebie, jak, jak gra z przewagą jednego zawodnika?
Na pewno wkradło się jakieś rozluźnienie niepotrzebne. Michał Miszczyk przyspał i z, i z takiej sytuacji zapowiadającej się niegroźnie Stal Rzeszów strzeliła bramkę. No. Mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, nie można sobie pozwolić na taki, na taki błąd, jak się ma dwa zero i się gra w przewadze.
Strasznie dużo kartek Mikołajczak dostaje. Mm. Za dużo.
Teraz to już można mówić, sezon ma już z głowy, także dostał dwunastą kartkę i, i jest już, już po sezonie.
Są wyliczenia, żeby, że, żeby pięćdziesiąt jeden punktów do y, utrzymania.
Nieprawdopodobnie.
Proszę o kolejne pytania.
A Żmud, Żmuda jeszcze zapytam, to jest y, jakiś uraz mu się odnowił?
Tak.
Proszę o kolejne pytania do trenerów.
Tomasz Bielenia do trenera Wtorka. E, Damian Łanucha to był pański wybór do karnego, czy chłopcy sami uzgodnili?
Było trzech ludzi wyznaczonych do karnego, także między sobą decydują na boisku, kto będzie wykonywał.
Proszę o kolejne pytania. Nie ma pytań. Dziękuję trenerom, dziękuję dziennikarzom.